Och, specjalnie dla ciebie, Rarity. Popatrz, to domek z lodów. Kryty czekoladowym dachem, z lukrowanym garażem. Ha! Twilight!
O, cześć Spike.
Mamy środek nocy. Czemu drepczesz w kółko?
Szczerze? Nie wiem, jak ty możesz teraz spać.
Jest trzecia.
To straszne, okropne, to tragedia!
Eee, nic nie rozumiem. Co jest?
Masz. Czy teraz rozumiesz?
Zapomnieliśmy o jakiejś rocznicy?
Nie, chodzi o to, że właśnie skończyłam planować ten miesiąc i nie zostało mi czasu na zaplanowanie przyszłego. Nie widzisz? Nie mam czasu na planie, żeby wpisać kolejny plan. Mogłabym przesunąć spotkanie w sprawie siana, ale wtedy trzeba by też przesunąć obiad z Pinkie Pie, a z nią tak trudno cokolwiek ustalić. To prawdziwa katastrofa. Cały rok pójdzie na marne.
A ja miałem taki przyjemny sen.
Mój mały kucyk, mój mały kucyk. Mój mały kucyk, z nim co dnia przyjaźni czuję smak. Mój mały kucyk, kiedy ujrzę go, to pędzę jak wiatr. Czułe serce, magii czar, naszej przyjaźni wielki dar. Mamy razem przygód moc, w krainie marzeń, razem dzień i noc. Mój kucyku, blask magii niech otuli dziś nas.
My Little Pony. Przyjaźń to magia. Pora na czas.
O, o rajciu, to chyba możliwe, gdybym przeczytała podręcznik do zaklęć niewidzialności i krótką historię Canterlotu, jednocześnie zyskałabym półgodzinne okienko w planie. Ha? Co się dzieje? Aaa! Twilight, musisz mnie wysłuchać! Kim jesteś? Widzę, że mną, ale też jestem mną. Istnieją dwie ja? To fizycznie niemożliwe. Ty jesteś fizycznie niemożliwa. Posłuchaj, mam dla ciebie ważną wiadomość z przyszłości. Jesteś z przyszłości? Tak jest, uważaj. Jak ty wyglądasz? Tam jest tak okropnie? Proszę, mam mało czasu. Czyżby w przyszłości zagrażała nam jakaś straszliwa wojna albo coś? Przybywam z wtorku za tydzień, ale to nie jest istotne. Mam rozumieć, że podróże w czasie są możliwe? Jak ty na to... Y, y, to znaczy ja na to wpadłam. W archiwach Canterlotu są na to zaklęcia, ale nie teraz. Naprawdę? Gdzie? Ja nie wiedziałam. U Starswirla Brodatego. Posłuchaj mnie wreszcie. Fajna taka podróż? Może boli? Tyle pytań mi się ciśnie. Mam ci do powiedzenia coś niezwykle ważnego. Zostało parę sekund, więc słuchaj wreszcie. Ostrzegam cię, żebyś nie...
Przyszła Twilight? Och nie! Przed czym chciałaś mnie ostrzec? Te ciuchy, grzywa i blizna. W- wyglądasz fatalnie. Znaczy, wyglądam. Będę wyglądać. Chciała zapobiec jakimś okropnym wydarzeniom z przyszłości.
Szybciej, Fluttershy! Przyjęcie nie zacznie się, póki tego nie dostarczymy! Chętnie pomagam, ale następnym razem mogę nieść balony.
Uwaga, słuchajcie! Muszę powiedzieć coś bardzo ważnego. Nie czas teraz na śmiechy. To jest sytuacja kryzysowa. Miałam wizytę siebie samej z przyszłości. To nie są żarty! Zostałam ostrzeżona przed straszną katastrofą, która ma się zdarzyć przed nadchodzącym wtorkiem.
Jaką katastrofą?
Nie wiem. Wessało mnie do przyszłości, nim wyjaśniłam.
Ratuj się, kto żyw!
Cóż więc mamy robić? Jak zapobiec katastrofie, o której nic nie wiemy?
Trzeba uruchomić wszelkie procedury bezpieczeństwa. Rainbow Dash! Niech wszystkie Pegazy rozproszą się po całej Equestrii i wypatrują sytuacji, które mogą mieć fatalne konsekwencje. I bądźcie czujne!
Robi się!
A pozostali?
Czy ktoś poza mną ma ochotę na histerię? Nie?
A pozostali? Roztaczamy parasol ochronny.
Tak.
Jest i jest i jest. Applejack, co tam w lesie Everfree?
Zabezpieczony.
Świetnie.
Moja ekipa zabezpieczyła obszar od Filadelfii do Las Pegasus.
Doskonale. Dobrze, z listy mamy wszystko. Tylko że Twilight z przyszłości wyglądała na mocno poturbowaną. Coś mi mówi, że chodzi o coś poważniejszego niż obluzowane śruby i cieknące rury.
Uwaga, kochani! Róbcie to, co ja!
Co to za potwór?
To Cerberus! Powinien strzec bram Tartarosu. A skoro jest tu, to znaczy, że więzione tam groźne stwory mogą się wydostać i zniszczyć Equestrię.
Zniszczyć Equestrię?
Tak, super, prawda? Hej, Cerberusie! Przydałaby ci się lekcja dobrego wychowania. Lekcja z użyciem czarów. Ha?
Mój śliczny, trzygłowy piesek.
Jej, wiedziałam, że masz rękę do zwierząt, ale że do tego stopnia?
O, to tylko przerośnięty futrzak, który znalazł się poza swoim podwórkiem. Tak, Cerberusie?
Dobry piesio, dobry piesio!
Pinkie!
Tak, słucham?
Masz może jakąś piłkę?
Piłki mam poukrywane w całym mieście. Na nagłe przypadki.
Hej, Cerberusie! Spójrz, co tu mam! Zaraz wracam, tylko odprowadzę go do bram Tartarosu. W ten sposób zapobiegniemy katastrofie.
Twilight mogłaby częściej zajmować się ratowaniem świata. Dawno się tak nie wyspałem. Hej, Twilight! Jak poszło z Cerberusem?
Świetnie! Odprowadziłam go w porę. Nikt z Tartarosu się nie wymknął. A! O nie!
Nie panikuj, to zgłoszenie o zaginięciu psa. Księżniczka pewnie nie wie, że już go znaleźliśmy.
Ale ja mówię o tym!
Skaleczyłaś się? Proszę cię, Twilight, będziesz się mazgaić? Przemyj to czymś i po sprawie.
Twilight z przyszłości miała skaleczenie dokładnie w tym miejscu. Nie odwróciliśmy biegu wydarzeń. Katastrofa wciąż nam zagraża! Jeśli nie Cerberus wywołał katastrofę, to w takim razie co?
<laughs> No nie wiem, ale może lepiej przestań dreptać. <laughs> Wydeptałaś dziurę w podłodze.
Daruj mi teraz te swoje mądrości. To poważne.
Ja się mądrzę?
Zrobiłam wszystko, co w mojej mocy, by zmienić bieg wydarzeń, a tu porażka. Pewnie nie chodzi o to, co robię, tylko o to, czego nie robię.
A?
Jeśli będę tu stała i nie ruszę się na krok do wtorku, na pewno nie zrobię tego, przed czym sama się ostrzegałam.
Poważnie? Więc bez względu na wszystko ani drgniesz, tak? To może ja sobie w tym czasie zjem wielkie pudełko lodów?
O, mm, o, ale dobre! Mm.
Ach, Spike, nie! Będzie cię bolał brzuch!
<laughs> Brzuch bolał, tak? To kłopot Spike'a z przyszłości.
Hej, Twilight! Ktoś właśnie wrócił z Baltimore. Sprawdzaliśmy tam i... Co się dzieje? Dajesz mu jeść lody?
Nie ma wyjścia! Twilight będzie tak stała do wtorku. Próbuję nie dopuścić do katastrofy.
<laughs> No to nieźle. Ej, Twilight! Widzę mysz! Tuż za tobą!
<laughs> Dobra, czekaj, teraz ja!
O nie!
Co się stało?
Bardzo przepraszam! Wcale nie chciałem, to było niechcący.
Pokaż!
A nie jestem przekonana...
Pokaż! O nie! Taką grzywę miała Twilight z przyszłości!
Ale to wcale nie wygląda tak źle.
Niech sobie wygląda! Najgorsze, że przyszłości nie udaje się odwrócić. Żaden z moich pomysłów się nie sprawdził. Gdybym wiedziała, co nam grozi, mogłabym coś przedsięwziąć.
Chcesz poznać przyszłość? Akurat znam kogoś, kto pomoże.
Co to?
Namiot Madame Pinkie.
Madame Pinkie?
Wejść! Przekroczcie próg komnaty Madame Pinkie Pie! Czy macie pytania? Zapytajmy więc kryształową kulę. Ona wie wszystko. Fajną mam czarodziejską kulę. Świeży zakup. Świetna, nie?
Ta, y, bardzo ładna.
Wpatrzcie się w blask kryształu. Wkrótce do nas przemówi. O tak, już coś widzę. To jest obraz naszej przyszłości. Widzę ciebie, Twilight. Dostaniesz jakiś superowy prezent na urodziny.
Tak i?
Koniec.
Na pewno?
Tak, coś super fajnego.
Pinkie, masz mi powiedzieć, przed jaką straszliwą katastrofą próbowała mnie ostrzec Twilight z przyszłości.
Oj, to prawda, że doskonale umiem przepowiedzieć przyszłość. Tak w przybliżeniu sprawdza się natychmiast. O, właśnie tak. Skąd to się w ogóle wzięło?
La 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 la. Nie widziałam Twilight od incydentu z doniczką. Może już nie jest zła?
Eee... Odchylenie zero przecinek dwa. Nadal piętnaście. Azymut ujemny, księżyc czternasty.
Cześć, Pinkie!
Widzę, że Twilight na poważnie próbuje odgadnąć, co fajnego dostanie na urodziny.
Powiedzmy, ja tam wolę opychać się lodami. Wybacz przyszłości.
Wszystko dobrze?
O, Pinkie, dobrze, że jesteś. Pomożesz mi skalibrować przesłonę w tym teleskopie?
Pewnie!
Bo tak sobie myślę, po spotkaniu z Madame Pinkie i z tamtym kwiatem doniczkowym widzisz bandaż taki sam jak w przyszłości.
Fajny!
No więc doznałam wtedy olśnienia. Zapobieganie na nic, nic nie robienie na nic. Nie mogłam też odgadnąć przyszłości. Zostało mi tylko jedno. Monitorować wszystko.
Całkiem logiczne!
Dzięki temu po prostu będę gotowa na wszystko. W nocy zdawało mi się, że widzę coś w gwiazdozbiorze koński łeb, ale po trzygodzinnej obserwacji uznałam, że jednak nie.
Trzygodzinnej? Kiedy ty śpisz?
Nie spałam. Ani razu od odwiedzin Twilight z przyszłości. Do wtorku zostały tylko trzy dni. Potem się porządnie wyśpię.
Chyba jesteś przemęczona.
Właśnie, bo wtorek nie jest za trzy dni, tylko już jutro.
O! Pinkie, udało ci się skalibrować przesłonę w tym teleskopie?
Nie mam zielonego pojęcia.
A! Moje oko!
Spokojniutko! Przepaski na oko mam poukrywane w całym mieście na nagłe potrzeby. Już! Teraz wyglądasz jak pirat! Śpiący pirat z dość dziwną fryzurą.
Przepaska! Kolejny znak! Wszystko się sprawdza! Nie potrafię zapobiec katastrofie! Skoro wtorek jest jutro, a katastrofa miała nastąpić do wtorku rano, jest tylko jedno wyjście! Będę musiała zatrzymać czas! Chodźmy! Archiwa Canterlotu są tuż za rogiem. Z życiem!
Eee, chyba nie musimy się aż tak skradać. Spacer po Canterlocie nie jest zakazany.
Strażnik! Maskujcie się! O mały włos.
Nie rozumiem też, po co nam te ciuchy?
Myślałam, że dla ubawu.
Nie, ta misja to nie zabawa.
O, naprawdę?
Skupcie się! Trzeba zatrzymać czas i zapobiec katastrofie. Odpowiednie zaklęcia trzymane są u Star Swirla Brodatego, czyli w najpilniej strzeżonym archiwum. Dlatego się skradamy.
Super! Świetna zabawa!
Nie, to nie zabawa.
O! Nie rozumiem, jak chcę odgadnąć, co dostanie w prezencie urodzinowym, zakradając się do archiwum.
Droga wolna. Powoli podsadźcie mnie do okna.
Ech, miejmy to już z głowy.
Uwaga! Jeśli dobrze obliczyłam, archiwum Star Swirla Brodatego jest gdzieś tu.
E, Twilight?
Słucham cię.
Tędy chyba weszliśmy.
Super! Możemy znowu wejść przez okno, to było ekstra!
Nie rozumiem. Powinno być dokładnie tu. Jak my je teraz znajdziemy?
Zapytajmy kogoś z archiwum Star Swirla Brodatego.
Huh? Wreszcie jest! Patrzcie, ile drogocennych zwojów. Nigdy w życiu aż tylu nie widziałam.
Twilight, strażnik!
Co robimy? Co robimy?
Cześć, Twilight. Dawno cię nie widziałem. Poczekaj, otworzę ci kratę.
Ha, dzięki! O nie! Spójrzcie, wyglądam jak Twilight z przyszłości. Wszystko się spełniło!
A to źle, tak?
Szybko! Już prawie wtorek rano. Katastrofa jest bardzo blisko.
Jak znajdziemy właściwe zaklęcie? Są ich tutaj miliony!
Tego nie wiem.
Twilight, to koniec!
O!
Już mamy wtorek rano!
O! Nie! Wtorek rano katastrofa nadchodzi!
Nie wiem jak ty, Twilight, ale katastrofy nie widzę. Zapowiada się ładny dzień.
Dzień dobry, Twilight. Ładne uczesanie, miłego wtorku.
Dlaczego nikt się nie dziwi, że tu się zakradłam? Czy to możliwe, że nie będzie katastrofy? Że tak szalałam tyle dni bez powodu?
Nie ogarniam. Jeśli Twilight z przyszłości nie ostrzegała cię przed katastrofą, to co ci chciała przekazać?
<laughs> Pojęcia nie mam, ale jedno przyznaję. Wyglądam dość śmiesznie. <laughs>
<laughs> Rzeczywiście.
Wszystko przez moją histerię, a przyszłość i tak nadeszła. Ale koniec już z tym. Odtąd będę rozwiązywała realne kłopoty. Nie będę martwić się każdą drobnostką.
Ekstra! I nie będziesz już dreptać po nocach?
Koniec z nocnym dreptaniem. Szkoda, że nie wiedziałam tego tydzień temu. Nie przechodzilibyśmy przez to.
Twilight, Twilight, znalazłam coś!
Nie zatrzymuję czasu, ale można się cofnąć. Co prawda tylko raz i jedynie na chwilę, ale może się przyda?
Pinkie, jesteś geniuszem!
Juhu!
Mogę cofnąć się w czasie i przestrzec siebie samą, żebym nie przejmowała się katastrofą, która wcale nie ma nadejść. Twilight, musisz mnie wysłuchać. Kim jesteś? Widzę, że mną, ale też jestem mną. Istnieją dwie ja? To fizycznie niemożliwe. Ty jesteś fizycznie niemożliwa. Posłuchaj, mam dla ciebie ważną wiadomość z przyszłości. Jesteś z przyszłości? Tak jest, uważaj. Jak ty wyglądasz? Tam jest tak okropnie? Proszę, mam mało czasu. Czyżby w przyszłości zagrażała nam jakaś straszliwa wojna albo coś? Przybywam z wtorku za tydzień, ale to nie jest istotne. Mam rozumieć, że podróże w czasie są możliwe? Jak ty na to... To znaczy, jak ja na to wpadłam? W archiwach Canterlotu są na to zaklęcia, ale nie teraz.
Naprawdę?
Naprawdę? Gdzie? Ja nie widziałam. U Starswirla Brodatego. Posłuchaj mnie wreszcie. Fajna taka podróż?
Fajnie.
Może boli. Tyle pytań mi się ciśnie. Mam ci do powiedzenia coś niezwykle ważnego. Zostało parę sekund, więc słuchaj wreszcie. Ostrzegam cię, żebyś nie... Nie robiła z igły widły. Och, co ja w ogóle wyprawiam?
Powiedziałaś jej o prezencie urodzinowym?
Twilight z przyszłości zjawiła się, żeby mnie przestrzec. To byłam ja, radziłam samej sobie więcej luzu. I znów przez tydzień będę się bała katastrofy, do której nie dojdzie. Oh.
Już się tym nie musisz przejmować. To teraz sprawa Twilight z przeszłości.
<laughs> Tak, masz rację, Pinkie.
O, mój brzuch! To chyba przez te lody. Uznałem, że ból brzucha będzie nękał Spajka z przyszłości. Ale teraz to ja nim jestem. O!
<laughs> Chodź, Spajku z przyszłości. Wróćmy do domu.
Wersja polska na zlecenie Mini Mini Plus Master Film. Reżyseria Agata Gawrońska-Bauman. Dialogi polskie Karolina Anna Kowalska. Dźwięki montaż Jacek Osławski. Kierownictwo produkcji Katarzyna Fijałkowska. Wystąpili Magdalena Krylik, Julia Kołakowska-Bytner, Monika Kwiatkowska, Agnieszka Mrozińska, Monika Pikuła, Małgorzata Szymańska i inni. Tekst piosenki Andrzej Brzeski i Janusz Onufrowicz. Kierownictwo muzyczne Piotr Gogol.